Przez piętnaście lat bieganie było moim towarzyszem, przewodnikiem i nauczycielem, pomagającym odkrywać nie tylko tajniki własnego ciała, ale również magię gór i przyrody. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku podjąłem decyzję, która odmieniła moje życie. Zanurzyłem się w fascynującym świecie biegów trailowych. W tej niezwykłej dyscyplinie każdy krok, każda trasa, każde wzniesienie to nie tylko wyzwanie fizyczne, ale i podróż ku głębszemu zrozumieniu siebie. Stałem się częścią czegoś większego, społeczności, która czerpie radość i satysfakcję z pokonywania swoich ograniczeń i osiągania nowych szczytów. Rozpocząłem rywalizację z najlepszymi, przenosząc swoje doświadczenie na międzynarodową arenę, ucząc się i czerpiąc inspiracje od innych pasjonatów. Dzięki determinacji i ciężkiej pracy zanotowałem ogromny progres, który przyniósł zwycięstwa i wyjątkowe osiągnięcia. Ale to nie koniec podróży. Bieganie jest ciągłym procesem nauki i samodoskonalenia. To nie tylko sport, to styl życia, który nauczy Was wytrwałości, samodyscypliny i pokory. Otwórzcie się na nowe doświadczenia, poznajcie moc, która drzemie w Waszych nogach i w Waszym sercu i dajcie się ponieść magicznej przygodzie biegania po niesamowitych górskich ścieżkach.
Petarda!